Co? Czekacie, aż coś powiem? Cieszycie się? Że tak szybko film? No, ja też się cieszę. Ale dzisiaj sobie przedyskutujemy w sumie, jak pozytywnie i może w łagodny sposób zdać prawo jazdy, jak się do tego psychicznie przygotować. Zapraszam. Jak widzicie, jest ze mną dzisiaj mój kiepik. Ale zanim jeszcze przejdę do właściwej treści tego filmu, przypominam, że bluzy jeszcze są dostępne, aczkolwiek już bardzo dużo sztuk poszło, więc jeśli się nie pośpieszycie, to może się skończyć, więc chodźcie tam, linki są i przechodzimy do filmu. Może najpierw sobie omówię, o czym będziemy mówić. Będziemy dzisiaj mówić, jaki w, jak w łagodny sposób Eee, oczywiście musi samochód jechać. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o tym, jak pozytywnie zdać egzamin, jak się do tego przygotować. Ale przede wszystkim musicie zwrócić uwagę na to, że ja nie jestem profesjonalnym e, kursantem, ja nie jestem osobą, którą powinniście słuchać. Ja tylko powiem wam, jakie są moje zastrzeżenia z perspektywy osoby, która już zdawała prawo jazdy. I tyle. Są dwa egzaminy. Jest teoretyczny i praktyczny. Ja teoretyczny zdałem z trzeciej próby, ale spoko, bo praktyczny zdałem z pierwszej. Bo to tak już chyba kilka osób mi zadawało to pytanie, więc macie już odpowiedź. Ale przejdźmy sobie może najpierw do tego, jakie prawo jazdy. Bo są różne kategorie. Ja oczywiście będę mówił tylko o prawo jazdy kategorii B. Co trzeba umieć, żeby zdać prawo jazdy kategorii B? Co trzeba wiedzieć? No, może wam przedstawię. To jest samochód. Samochód ma cztery koła na czterech oponach. I samochód jeździ. Ma zwykle jakiś silnik, czasami z przodu, czasami z tyłu. Samochody, w których zwykle będziecie zdawać prawo jazdy, bo z tego co słyszałem, jest już możliwość zdawania prawa jazdy ze skrzynią automatyczną. Dzisiaj sobie pogadam oczywiście o klasycznym zdawaniu prawa jazdy ze skrzynią manualną, waszą ulubioną. A więc pamiętajcie, że są trzy pedały. Znaczy trzy wciśnięcia. Znaczy, no, wiecie o co chodzi, bo zaraz mi zablokują film za to, że powiedziałem pedały. Mamy sprzęgiełko. <coughs> Sorry. Mamy sprzęgiełko. Mamy hamulec i mamy gaz. I to jest pierwsze, co w zasadzie powinniście zapamiętać, no bo... No bo to, to jest w zasadzie najważniejsze. No i przede wszystkim powinniście się nauczyć posługiwać tymi pedałami płynnie. Nie powinny wam się mylić. No i też powinniście nauczyć się przede wszystkim zmieniać płynnie biegi. Jak już opanujecie płynne zmiany biegów, wciskanie hamulca i gazu, to w zasadzie powinniście się nauczyć po prostu jeździć i zwracać uwagę na to, co się dzieje na drodze, a nie zwracać uwagę na to, co się dzieje tutaj, jak zmienić bieg, żeby wszedł. Wiadomo, że można sobie zerknąć z drogi czasami na bieg, gdzie ten bieg któryś bić, ale przede wszystkim powinniście pamiętać o tym, że powinniście patrzeć na drogę i uważać, co się dzieje tam, a nie tu. Tam, nie tu. Egzamin teoretyczny.
Wiem. To jest chyba ulubiona część tych wszystkich osób, które mają problem z przejściem tego egzaminu, ale ja wam powiem coś. Ale ja wam powiem coś takiego. To jest kwestia szczęścia, jakie wam się pytania trafią. E, przede wszystkim powinniście rozwiązać jak najwięcej pytań przed samym podejściem do egzaminu. Uczcie się na pamięć zasad poruszania się po drodze, bo to jest ważne, bo jeśli nie będziecie tego wiedzieć, no to później spowodujecie kolizję, myśląc o tym, że mieliście pierwszeństwo, a tak naprawdę no nie mieliście. Są różne sytuacje, więc moglibyście jeszcze się zdziwić. Czasami jest tak, że zdaje ci się, że masz.
Ja mam rację na pewno, tak jest, no.
Właśnie nie, no czasami bywa tak, że po prostu gdzieś coś nie dopatrzyliście i tak naprawdę nie macie pierwszeństwa. Przejdźmy sobie do praktyki. Okej. Egzamin praktyczny. Z tego co pamiętam, to losuje się dwa zadania. Fuh. No to, to chyba logiczne, jak dostanie się na przykład e, wskazanie miernika oleju, wskazanie płynu do spryskiwaczy, gdzie się wlewa, gdzie jest płyn chłodniczy, gdzie jest na przykład olej się wlewa, albo na przykład e, płyn hamulcowy. No. Kurwa, gdzie jest? Gdzie się wlewa to płyn hamulcowy? Z tego co pamiętam, to chyba... Zaraz, zaraz. E, I tutaj jest największa bolączka, bo często ludzie niestety nie zdają na egzaminie praktycznym. Jaka jest moja rada na to? Moja rada jest przede wszystkim na to taka, że nie powinniście e, porywać się z motyką na słońce. Czyli jeśli nie potraficie płynnie zmieniać biegów, nie, nie czujecie samochodu wystarczająco na tyle, żeby poruszać się bezpiecznie po drodze, to powinniście wziąć dodatkowe godziny lub ewentualnie ktoś powinien was zabrać na pole, gdzie możecie sobie poćwiczyć ruszanie, zmianę biegów i przede wszystkim zatrzymywanie się. Bo dopóki zwracacie uwagę na to, co się dzieje w samochodzie, nie jesteście w stanie do końca skupić się na tym, co się dzieje przed samochodem. Nie możecie się bać samochodu, to na pewno wam powiem. I musicie pamiętać o tym, że samochód to nie jest zabawka. Musicie go czuć. I jeśli chodzi jeszcze o egzamin, to nie powinniście się denerwować, bo stres... Ja wiem, że to nie jest łatwe zdać egzamin, ja wiem, ja też się trochę stresowałem, ale powiem wam tak, nie możecie się przede wszystkim aż tak bardzo stresować, bo to spowoduje, że właśnie popełniacie błędy i później nie zdajecie. Z tego co pamiętam, to jest tak, że musicie ruszyć pod górkę. Nie wiem, jak wam kursanci tłumaczą, ale ja bym to zrobił tylko w jeden sposób. Podjechałbym, zatrzymał się, wcisnął hamulec, zrzucił z biegu, bo chyba tam trzeba zrzucić z biegu, a nawet jeśli nie, no to jeszcze lepiej. Wrzucasz na jedyneczkę, nie robisz tego czegoś takiego.
No chyba że wam ktoś to zrobi, no to musicie wtedy kliknąć i trzymając ręczny, trzymając ręczny, puszczacie hamulec, trzymam, trzymacie ręczny ciągle i powoli, powoli puszczacie sprzęgło i dodajecie gazu. I w tym momencie, jak czujecie, że auto wam powoli tak jakby się wyrywa, tak jakby się troszeczkę uginało w dół, powoli puszczacie ręczny i dodajecie coraz więcej gazu, puszczacie sprzęgło. Tylko nie wylećcie w powietrze z tym gazem. Pamiętajcie, żeby nie przesadzić i żeby też nie dać za mało. Musicie wyczuć samochód, jak wam się powoli ugina w dół. Kolejna sprawa. Łuk. Łuk to chyba jest taka część, na której najwięcej osób oblewa. Przynajmniej tak mi się wydaje. Prawda? Też tak myślicie? Przede wszystkim skorzystałbym z lewego i prawego lusterka, e, bocznych lusterek, ale przede wszystkim z, głównie z jednego bym korzystał. I trzymał się jednej linii. Patrzyłbym na pachołki i według nich jechał. Tak, żeby nie jechać po środku centralnie, tylko tak, żeby nie najechać, ale je widzieć ciągle, że się przejeżdża obok nich. No i na przykład mijacie pierwszy pachołek, drugi pachołek, trzeci pachołek i w momencie, kiedy już musicie skręcić, mijacie go tak, że jak go miniecie w lusterku, dopiero zaczynacie kręcić kierownicą. Tak, żeby zachować się przy linii pachołków. W taki sposób ja bym zdał i też słyszałem, że w taki sposób jest najłatwiej zdać. Mam nadzieję, że wam się przyda ta wiedza. E, przejdźmy dalej. Zdaliście już. Oczywiście wieje. Wieje, musi. Dobra, przeszliśmy już przez ruszanie pod górkę, łuk, wyjeżdżamy na miasto. Mamy czterdzieści minut, aby pojeździć na mieście. Mogę wam powiedzieć tak, nie jedźcie za szybko. Dlaczego? Bo czas działa na waszą korzyść. Jeśli wy staniecie w korku i będziecie jechać w korku, to ten czas będzie się wydłużał, tak? Będziecie ten czas jakby marnować trochę na e, stanie, co jest dla was dobre. Bo im mniej czasu ma egzaminator na to, żeby was tam posprawdzać, tym lepiej dla was. Bo może być tak, że po prostu nie zdąży wszystkiego dokładnie sprawdzić, może się nie przyjebie, bo nie wiem, może akurat się nie zwrócić na coś uwagi przez to, że będzie się śpieszył, żeby wrócić. I w ten sposób, jeśli nie będziecie jechać zbyt szybko, to minie wam szybciej czas. Oczywiście nie przesadzajmy, nie jedźmy tutaj piętnaście na godzinę przez miasto, no ale tak maksymalnie trzydzieści, trzydzieści pięć to jest dużo, myślę. To jest dużo. Wiele też zależy od tego, jaki wam się egzaminator trafi, no i niestety w Polsce mamy tak, że e, jak będzie chciał was udupić, to was po prostu udupi, no nic na to nie poradzisz. Ale nie można się poddawać, nie można się poddawać. To, to co chciałem wam właściwie powiedzieć, to jest to właśnie, co już wam powiedziałem. Zdałeś prawo jazdy? To nie odpalaj.
Dosłownie. To, że już możesz legalnie jeździć, nie oznacza, że potrafisz jeździć. I prawdziwym kierowcą staniesz się dopiero wtedy, jak zrobisz swoje pierwsze piętnaście dwadzieścia tysięcy kilometrów. I mówię wam to z doświadczenia, bo <laughs> to, co, to, to jest moje Audi. Tydzień po, po kupieniu go. <laughs> A ja mam nadzieję, że wam się ten odcinek podoba, bo w sumie jest troszeczkę inny niż jak ostatnio robiliśmy. I w zasadzie troszeczkę przez ostatnie dwa filmy wróciliśmy trochę do genezy mojego kanału, co wam się oczywiście spodobało i mam nadzieję, że będę mógł coraz więcej takich materiałów zrobić. God damn it. A ja wam jeszcze raz przypomnę, że bluzy są nadal dostępne. Ja jeszcze czekam na swoją e, sztukę, żeby wam pokazać ją na filmie, ale z tego co widziałem, to już niektóre osoby ją dostały. No, czyli to tyle na dzisiaj. Znowu wieje wiatr, ale to taki klasyk. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, bo to podnosi zasięgi, które ostatnio mi ucięli. I dużo o tym mówiłem, ale już nie zamierzam. Więc zapraszam do następnych filmów i do poprzednich. Na razie.
Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger.